Uwaga! Ze względu na politykę YouTube ten materiał przeznaczony jest dla osób powyżej 13 roku życia. Cześć kochani, z tej strony Madzia i witam Was w nowym vlogu. Dzisiaj mam dla Was haul mangowy. Trochę czekałam na te mangi. Jeden z tytułów miał obsuwę, miał chyba jakiś błąd i po prostu cała seria poszła od nowa do druku, więc no niestety trzeba było czekać. Na szczęście już jest i mogę Wam pokazać, co ostatnio kupiłam. I z tego, co tutaj widzę, to dwa tytuły będą przeze mnie recenzowane, więc szykujcie się na recenzję mang. No dobra, idziemy od razu. Pierwszy tomik to 20, już 22 tom Jak zostałam bóstwem. I jejku, jak ja się cieszę, że ta manga pojawiła się w Polsce i już niedługo będzie cała manga wydana w Polsce, bo zostały do końca dwa tomy. 25, z tego co wiem, jest tak jakby tomem dodatkowym i nie wiadomo, czy zostanie wydany w Polsce. Mam taką nadzieję. Kolejny tomik to Jego Wilczy Sekret, tom drugi i to właśnie ten tomik wstrzymywał mi wysyłkę, ale na szczęście już jest. No, śliczna okładka. Tu mamy liska. Recenzowałam pierwszy tom, nie wiem, czy będę recenzowała drugi, czy może po prostu poczekam, aż pojawią się już wszystkie i wtedy zrobię takie podsumowanie serii. Kolejny tom to jednotomówka. Jest to Narzeczony Wachli. Jest to tytuł od tej samej autorki, co Śnieżka, Shirayuki Śnieżka o czerwonych włosach. I właśnie będę też go recenzować. No śliczna kreska, bardzo mi się podoba. Byłam ciekawa, co ta autorka tym razem nam pokaże. Kolejny tomik to Sekret Panny Watanuki, tom czwarty. I wiem, że wielu z Was chciało, abym zrecenzowała ten tytuł, ale ja chciałabym jeszcze zaczekać do kolejnego tomu, albo do zakończenia najlepiej, bo ta manga, Jezu, nie pamiętam, albo 6 tomów, albo 6, albo 7, coś takiego. Chciałabym zaczekać, bo akcja gna do przodu. Ciężko byłoby mi ją teraz tak zrecenzować dokładnie, żeby ją polecić, bo nie wiadomo, co tak naprawdę do końca się w niej wydarzy. I no na razie wolałabym zaczekać. Jeżeli pozwolicie, wolałabym na razie zaczekać, ale na pewno zrecenzuję. Kolejny tomik to pierwszy tom nowej serii Mistrz Romansu Nozaki. I ja recenzowałam anime, tylko ostrzegam, bo dźwięk w tamtej recenzji jest bardzo, bardzo słaby, bo była to recenzja sprzed kilku ładnych lat. No i wiecie, bardzo mi się spodobała ta seria, więc jak tylko zobaczyłam, że Waneko wyda mangę, to oczywiście musiałam kupić i będę ją zbierać.
Kolejny tomik to 7. tom Cardcaptor Sakury. Śliczna sakurcia, różowa, wiosenna. Mam nadzieję, że Waneko wyda także Clear Cut, gdy już skończy się ta seria. Kolejny i ostatni już tomik, i to też jest jednotomówka, to Czarośledztwo, też od Waneko. Bardzo mi się spodobała kreska, nie za bardzo wiem, o co tutaj chodzi, nie spoilerowałam sobie, przeczytam i z pewnością zrecenzuję. 7 tomów, chciałam dokupić jeszcze 8, ale już nie zdążyłam, bo paczka została wysłana i niestety kolejne tomy będą dopiero w następnym zamówieniu, w następnym wydaniu mang. Kurczę, naprawdę cieszę się, że w końcu do mnie przyszło. Bałam się, czy w ogóle dotrze przez tą całą sytuację, ale fajnie. Mój kurier mnie nie zawiódł. Mój kurier już mnie tak dobrze zna, bo zawsze zamawiam tego samego dostawcę. I <laughs> no co, czekajcie na recenzję. Na pewno zrecenzuję Czarośledztwo, Narzeczonego w Wachli i może pierwszy tom Nozakiego, chociaż recenzowałam anime, ale manga anime to dwie różne rzeczy. Sekret Panny Watanuki jednak wciąż pozostawię do recenzji na przyszłość. Wybaczcie. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję za oglądanie. Zapraszam na kolejne filmiki i recenzje. Pa, pa!